Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu poziomka druga, trzecia, tu kopalnia skarbów wór, tu złośliwcy.
W gaciach w kratę!
I sens sensu nie ma tu. Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu na wyspie ruch jak w metrze, tu w powietrzu są marzenia.
Wyobraźnia się rozciąga!
Wytęż oczy do patrzenia. Tajemnicę wielką mam, tylko ja ten sekret znam i nie powiem tego wam, że kopalnię tutaj mam. Tajemnicę wielką mam. Jak babcię kocham, coś znalazłem. Co to? Ojej, jakie dziwne. Do czego to służy? Muszę zapytać mojego przyjaciela Hehela. Hehel, witaj, mój przyjacielu. Witaj, panie Toti. Co tam masz? O, spójrz, to bardzo tajemniczy przedmiot. Pomożesz mi odgadnąć, do czego służy? Widzę tu dwa symbole. Pierwszy oznacza zdrowe jedzenie, a drugi truciznę. A ta strzałka? A strzałka jest ruchoma, żeby wskazywać, co jest zdrowe, a co trujące. Więc to jest wskaźnik, bo coś wskazuje. No, nie wiadomo, czy to działa. Sprawdźmy. Jest! Mądre pudełeczko pokazało, że poziomki nadają się do jedzenia. Eee, i czym tu się ekscytować? Może to przypadek? Żartujesz? To najwspanialsze urządzenie, jakie widziałem. Sprawdźmy na czymś innym. Wielkie rzeczy.
A widzisz? Schodów nie pozwala jeść. Wiem to i bez wskaźnika. Czy schody są jadalne? Przecież to absurd. A kamień? Miałeś może ochotę go ugryźć? Testuję urządzenie, sprawdzam, jak działa. Mów co chcesz, ale to bardzo mądre pudełko. Chodźmy do lasu. Tam są różne rośliny. Na nich wypróbujemy urządzenie. No dobra. Dla nas to urządzenie jest nieprzydatne, bo my to wszystko wiemy. Kamieni nie jadamy, a poziomki owszem. Schodami się nie objadamy, a malinami i owszem. Zróbmy sobie herbatę malinową, proszę. Nazbierajmy malin do koszyka. Tyle wystarczy na herbatkę.
Słyszałeś, o czym oni mówią?
Coś o herbacie.
A co zbierali na tę herbatę?
Wkładali do koszyka coś czerwonego. Popatrz, na pewno to jest czerwone.
Braciszku, ależ jesteśmy sprytni. Też będziemy mieli herbatkę. Co to oni mówili? Że jaka będzie herbatka?
Nie, nie dosłyszałem. Zresztą co to za różnica?
Fu!
Bla, niedobra.
Boli mnie brzuch.
Mnie też. Ale masz dziwne plamy na twarzy.
To ty masz plamy i to ile?
No to obaj mamy niedobrze. Zatruliśmy się, tylko czym?
Chodźmy do pana Toti. Zobaczymy, czy też się zatruł. <laughs> Śmiesznie musi wyglądać z plamami na twarzy. Może ma takie same kropki jak na płaszczu i kapeluszu. <laughs>
Oni nie mają plam.
Jakich plam? O czym oni mówią? O plamach, które mają na twarzach.
Zatruliśmy się herbatą z tego czegoś czerwonego, co rośnie w lesie.
Co to było?
Nie wiemy.
Zabierzmy ich do lekarza. Niech będzie.
A to co, zawody?
Mamy dwóch pacjentów, obaj z zatruciem.
Co jedliście ostatnio?
Nic nie jedliśmy. Piliśmy herbatę z takich, takich, no, czerwonych, takich jakichś.
Nie znam takich jakichś.
Zrobili herbatę, ale nie wiedzą z czego.
Co za bezmyślność! Nie wolno zrywać nieznanych roślin. Żeby was wyleczyć, muszę wiedzieć, co to było.
To jest w koszyku na stole.
Pobiegnę i przyniosę.
Dobrze, tylko szybko.
Wypili herbatę z muchomorów.
Czy wy nie macie rozumu? Z grzybami trzeba być bardzo ostrożnym, bo łatwo pomylić jadalne z trującymi. Potrzebne wam grzyby? To kupujcie je w sklepie.
Dobrze, ale pomóż, bo bardzo boli.
Wskaźnik pokazuje, że ta roślina jest zdrowa.
Tak, to krzak malin. Te owoce można jeść.
Zrobiliśmy z nich herbatkę. Była pyszna. O, widzicie, co pokazuje strzałka? Muchomory są trujące.
Nie zatrulibyśmy się, gdybyśmy mieli wskaźnik.
Nam ten wskaźnik nie jest potrzebny, ale bliźniakom na pewno. Teraz będziecie wiedzieć, które rośliny są jadalne, a które trujące. A wiecie, co pan Toti powiedział na koniec? Czy wy znacie się na grzybach? Och, nie mam pewności. Obejrzyjcie je w atlasie. To zbiór wiadomości. Pan Toti, Pan Toti, to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti, to ja.
Do poduszki mi się śni.